Szybkość reakcji. Chcesz ją poprawić? Zapraszam.
Move. Move. Body move.
Jednym z ćwiczeń może być ćwiczenie z użyciem dwóch piłeczek, które podzieliliśmy na trzy warianty, w zależności od stopnia zaawansowania. Pierwsze ćwiczenie polega na tym, że kładziemy sobie ręce na udach, wzrok skupiamy na jednym punkcie na klatce piersiowej partnera, z którym ćwiczymy. I teraz ja wystawiam ręce i Damian musisz złapać piłkę, która będzie opadać w dół. Ok? Kolejną wersją tego ćwiczenia jest pozycja, kiedy Damian kładzie ręce na moich dłoniach i teraz Twoim zadaniem, Damian, jest złapanie piłki, tylko że w tej pozycji. Ok? Jeżeli Damian ładnie sobie radzi z tymi dwoma wariantami, przechodzimy jeszcze do trudniejszej opcji. Czyli ostatnia, trzecia opcja to są ręce splecione z tyłu. I teraz zadanie jest cały czas to samo, łapiemy sobie piłkę. Ok? Jeżeli w danym momencie ćwiczenie jest za trudne, przechodzimy sobie po prostu wariant niżej. Jeszcze jedna próba. Ok. To jest jeden z przykładów, który poruszamy na szkoleniu Trener Sprawności Fizycznej ProFi Academy. Po więcej zapraszamy.